Witam, jesteśmy w ciągniku Carraro. Chcieliśmy pokazać, jak delikatnie możemy zmienić biegi jednym palcem. Czy to jest skrzynia mechaniczna, czy elektrohydrauliczna jak ta. Biegi zmieniają się bardzo delikatnie. Nawet w przypadku skrzyni z rewersem mechanicznym rewers możemy także zmieniać jednym palcem. Skrzynia pięknie chodzi. Mało który traktor ma taką delikatną zmianę biegów. Tutaj tak zwany mechaniczny power shift. Możemy na każdym biegu przyspieszyć skrzynią lub zwolnić.